Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Kocich Przygód w Stray. No i co? Zaczynamy w momencie, w którym ostatnio skończyliśmy, troszeczkę sobie podrapiemy. I teraz tak, żeby naszemu tutaj przyjacielowi nowego poznanemu po prostu dać coś, znaczy żeby on nam naprawił ten nadajnik, musimy dać poncho. To już czytaliśmy. I teraz tak, musimy poszukać kabli. Ale ja wam powiem tak. Trzeba na pewno posprawdzać. Ja sobie oczywiście nie spoileruję, co tutaj się dzieje, ale podejrzewam, że tutaj tylne wejście no na pewno nie jest bez powodu. Może byśmy nie musieli za każdym razem tamtędy wchodzić. Spotkajmy. Babcia zrobiła mi ten szalik, czyż nie jest wspaniały? Ona tak nie wie, tak nie rewelacji nie robi na trutach. Dobra. I my musimy na pewno sprawdzić, czy Momo nam pomoże. Wzmocnienie połączenia idzie mi jak po grudzie. Znalazłeś coś ciekawego u Simusa? Tak, znalazłem. Tylko ja potrzebuję kabelków teraz, Momo. Dzisiaj zrobimy taki też, zapamiętaj. Odcinek krótszy, bo jest strasznie późno, jak ja to nagrywam, także się nie przejmujcie. Jutro wracamy do dłuższego odcinka. No i o, w ogóle dzisiaj jest tak ciepło, że mi na całej twarzy widać takie pot. Czyżby w sposób jakiś naśladując tak ludzi myśli, że powinienem spróbować? Nie chcę nikogo obrazić. Dobra, coś wiemy więcej. A gdzie my możemy dostać... O, poczekajcie. Tutaj coś jest. Gdzie my możemy dostać te kable? Spotkaj. Ta gazeta tych mieszkających wyżej na drugim poziomie ma już kilka lat, ale zawsze to jakaś lektura. No okej, czyli tutaj nic się nie dzieje. Patrz, gram na żadnym instrumencie, sorry. No dobra, szkoda, że nie grasz na żadnym instrumencie, ale byś mi mógł dać kabel. No i co? Kocie przygody. I nie tylko. Czy ja mogę wejść tutaj? Jacob, czy ty mi, Jacob, coś dasz? Porozmawiaj. Widzę, że jesteś tu nowy, co mogę dla ciebie zrobić? No nic nie możesz, bo nie masz kabla. Babciu, gdzie ja mam kabel dla babci znaleźć? Nie jest to takie proste. W ogóle tutaj wszystko cieknie. Gdzie jest ta babcia? Chyba że ty mi coś dasz. Dobra, tutaj biegamy sobie trochę. Spotkaj. Kim ty jesteś? Tylko spójrz na te wspaniałości wpadające wprost do naszego śmietnika. Tyle skarbów. Wpadnij z wizytą do handlarza. Każdy tam znajdzie coś dla siebie. A gdzie jest handlarz?
Pokazywał mi coś w tą stronę. Handlarzu, czy ty mi... Masz kabelki. Przetłumacz. Targowisko. Spadaj. Witaj, jestem kupcem z targowiska. A ty masz coś, ty mi coś dasz, a ja coś tobie tam w zamian. To banalnie proste. To relikt starożytności, świadectwo talentów naszych przodków. Będzie ci się to kosztowało 3 puszki napoju energetyzującego. Nie, nie ten, dobra. Jedną puszkę. Nie mamy żadnych puszek. I kabel. Dobra, czyli my musimy iść szukać puszek. Co jest dość zaskakujące. Mamy szczęście, że dysponujemy tymi środkami, zaradczymy przeciwko zurkom. Slumsy mają swoje zagrożenia i grunt być przygotowanym. Czyli no co? Zostaje nam teraz iść szukać tych, jak to się nazywa? Energetyków, tak? <laughs> Czy jak tam, puszek. No okej. Czy my tego będziemy szukać po śmieciach, czy gdzie my to mamy szukać? To jest pytanie. Czy w maszynach, czy gdzie? Podejrzewam, że być może w jakiś... W czym? W tych opuszczonych mieszkaniach. O! Super. I znowu, nie wiem, mam na odwrót sterowanie. M. Ja chciałbym się tego pozbyć. To jest naprawdę trudno tak sterować. O, dziękuję. Czy tutaj coś jest? Tajny kod do sejfu. Panel gotowy. Poczekajcie. A jak ja to mogę tutaj? Partytura. Kod do sejfu. Zbadaj. Pokaż B12. Napisano podążać z numerami, ale wygląda mi to na język binarny. Rząd 0 i jedynek. Musi istnieć sposób na rozszyfrowanie tego kodu. Pewnie ma związek z tym sejfem. No dobra. Musimy zdobyć detergent dla handlarza, więc może czas odwiedzić pralnię samoobsługową. No dobra. Gdzie jest pralnia samoobsługowa? No i ja zapomniałem, że on nam zawsze podpowie coś. No dobra, szukamy pralni. Tutaj jest super Spirit. Dobra. <laughs> Popukamy, chciałem mówić. Wiecie, o co chodzi. Czy jesteś jednym z łobuzów bawiących się wiatrami z farbą na dachu? Uważaj sobie z tą farbą. Mam już dość sprzątania werandy z powodu tego bałaganu. Aha. Czyli nam nie pomożesz.
Przetłumacz. Handlarz, pralnia automatyczna. Babcia, odzież. Oprogramowanie. Czyli my rzeczywiście musimy tutaj wejść. Ale jak? Czy tam jest jakieś wejście tylne? Bo to na pewno jest miejsce, do którego chcemy dojść. Wskakujemy. M. Super wash. Dobra. Tutaj. Wskakujemy. Tu. Na górę. Czy ja mogę na górę wejść? Mogę. Muszę was przegonić pewnie. Muszę się skupić, nie chcę rzucić kolejnego wiadra. Dobra. Poczekajcie, chyba, czyli za szybko. Musimy go, o właśnie, chyba tak rozproszyć. Dobra, udało się, moi drodzy. Coś za mało tutaj patrzę, ale dzisiaj jestem padnięty, także wybaczcie. Staram się cały czas coś mówić, ale też jakoś tam aż tyle energii nie mam co zawsze. No, może nie co zawsze, ale co staram się mieć. O, no, tak bywa. A my skaczemy w dół. Nie. Proszę, szybko w dół. Dajcie mi szybko zejść. Ja chcę naprawdę szybko się dostać do środka. Jeszcze ci naniesiemy do środka. Dobra. Możemy to zabrać. I zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj możemy pozabierać. Jakieś notatki czy coś. Chyba nie. Nie wygląda, jakby tutaj coś było. Więc co? Idziemy do handlarza, a raczej biegniemy kicami. I handlarz chciał co za to? Kabel. Kaplet. Dobra. Damy ci. Mamy to. Ok, proszę uprzejmie. I teraz do babci idziemy. Babcia nam zrobi poncho dla naszego przyjaciela. Musimy pamiętać o tych puszkach, bo jednak może to się przydać. Babcia gdzieś tutaj była. Babcia. Babcia oczywiście. No okej. Babciu, proszę. Mam dla ciebie coś. To jest dla ciebie. Dziękuję, złotko. Już zabieram się do pracy. Okej. Od razu nam wydziergała, widzicie?
Zdobyto. Pasuje jak ulał. Okej. A my możemy tyłem teraz wejść tutaj chyba, co? Okej. Zaoszczędzić trochę czasu mogliśmy. Masz, Elliot. W ogóle się zastanawiam, dlaczego mu może być zimno. Nie wiem, te roboty mają może jakieś... Nie no, roboty nie powinny mieć jakichś, nie wiem, odczuć temperatury, nie powinno być im zimno. Patrz, żadnych dreszczy, nareszcie mogę znów pracować. Teraz na pewno mogę naprawić twój nadajnik. Proszę, niech no tak spojrzę, muszę zaktualizować jeszcze jedno. Voila! Naprawiony nadajnik, proszę bardzo, mały. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć tego, kogo szukasz. Dziękuję ci. No i teraz powinniśmy iść do kogo? Kurczę, ja nie pamiętam, gdzie był syn właśnie Doka. Czy on był tutaj gdzieś? Chyba tak. Nie. Poczekajcie, bo tutaj jest na kłódkę. Poczekajcie, już w porządku, możesz wyjść. Strażnik powiedział, że to nie były zurki. Dobra. My gdzieś szliśmy od tego, od baru. W bok. Zresztą możemy się spytać. Simus odnalezienie jego taty. Okej. A tutaj coś odkryliśmy. Świętej pamięci ludzkość. Ludzie byli pierwszymi mieszkańcami w tych stronach, a teraz zdaje się, że wszyscy nie żyją. Jak myślisz, jak to jest nie żyć? Zdaję sobie sprawę, że nie mnie o tym rozprawiać, ale jak myślisz, że naprawdę odnaleźli spokój? Czy ja odnajdę spokój, gdy umrę? Nie wiem, czym jest śmierć dla SI. Przepraszam, nie chciałem psuć nastroju, idźmy dalej. Czy my tutaj coś zrobimy? O! Mamy puszkę. Potrzebujemy 4 łącznie. I co tutaj jest? Podejrzewam, że tutaj możemy wejść, bo właśnie tutaj mieliśmy dotrzeć. Tak jest. Porozmawiaj z Simusem. Udało ci się naprawić ten nadajnik? Oczywiście, że mi się udało naprawić ten nadajnik. Proszę. Super, dobra robota, podaj mi go. No, zaczyna się robić ciekawie. Słyszy coś. I co teraz? Co teraz, moi drodzy? Mamy sygnał. Czyżby tata faktycznie był żywy? Nie mogę w to uwierzyć. Podążajmy za sygnałem nadajnika. Być może dowiemy się, gdzie poszedł mój tata. Dobra, mój tatar chciałem przeczytać. A co z tą bronią dla Zurku?
A właśnie, bo my tutaj nabroiliśmy. Gdzie ty idziesz i dlaczego jest tutaj taka cisza? Ja wam powiem, że jest niemiłosiernie gorąco. Dzisiaj na wentylatora zapomniałem rozkręcić. No cóż. Dlatego siedzę i jest ciężko. Możesz coś powiedzieć? Proszę cię. O, tutaj. Na pewno to jest tu. No, co jest? To musi być to, naprawdę opuścił slumsy. Tam jest bardzo niebezpiecznie, ale muszę mieć pewność, muszę wiedzieć. Do dzieła. No, czyli idziemy. Ja się boję, bo tam będzie pełno zurków. A propos, no nie, na dniach muszę zrobić żurek, nie? Bo jak czytam cały czas zurki i zurki, to aż mi się chce żurku. Co tam jest? Tam nikt pewnie nie chodzi. Ale gniazdo. Nie wierzę. Czy będziemy pierwszymi, którzy przejdą to? I patrzcie, kotek przodem. Kotek. No i nikt go nie powstrzymał, nikt nic nie mówił. Ej, to co robisz jest głupie. Przestań. Każdy gdzieś to miał. No dobra. Zrób to. Spójrz tylko na te jaja zurków, pożrą nas, nie dam rady. Nie jestem tak szybki jak ty, zurki na pewno mnie dopadną. Proszę weź tę odznakę, mój tata ją rozpozna. Będzie wiedział, że jesteś przyjacielem. Dobrze, otworzę ci drzwi. Dobrze, otwórz mi drzwi. Puść mnie na pewną śmierć. Jesteś dobrym... Dobra, nie. Próbujemy przeżyć. Miejska dżungla. Od razu mi się kojarzy ten utwór. A wam? Dobra, ale teraz bez wrzucania na głowę sobie żadnych, nie wiem, ślepych zaułek. O kurczaczki. Żadnych torebek. My zwiewamy. Ej, nie! Proszę, dajcie mi spokój. Dajcie mi żyć. Ale ile ich tu jest? Próbujemy przeżyć. Skacz! Skacz, kotecku. O nie! To są te bakterie. Bakterie Zurka. Menzurka. Dobra, już bez takich rymów.
Dobra, wskakujemy. Ja wam powiem, że najgorsze w tej pogodzie to jest też przy okazji to, że mi się strasznie palce tutaj pocą i ręce. Wiem, dla was to nieistotny szczegół. Ja nie ukrywam, że jak mam coś robić, to ciężko tak, jak cały czas do przodu gałka analogowa. Ciężko. I co teraz? Rzeczywiście tu jest ślepy zaułek. Nie, dobra, mamy to. I gdzie my mamy wskoczyć? O kurczaczki. Nie! A, tu, dobra. Nie! Jeszcze gorzej. Tutaj czy my możemy... A, tylko musimy tutaj wrócić, żeby na pewno to nas przeniosło. I patrzcie. I chyba wiem, o co chodzi. Tutaj jest tyle kombinacji, żebyśmy mogli tutaj wskoczyć. Okej. No i teraz po beczkach do celu. I pewnie więcej zurków. Tak. Stanowczo więcej zurków. O kurczaczki. <laughs> Ale powiem wam, że to mi się podoba. O nie! I znowu lądujemy. Biedny kotecek. Znowu oberwał. A już nie pierwszy raz. Tylko on znowu będzie kuśtykał. Nic nie jest, to był spory upadek. Dok powinien być gdzieś w pobliżu. Już prawie jesteśmy na miejscu. Tak. Znowu. Znowu kuśtykamy. O nie. Ale dobrze, już szybciej kuśtykamy. I już się wylezujemy z ran. Nie no, ten kotek jest naprawdę dzielny. Czy tutaj nic nie ma? Nie ma. Skakujemy na górę. No i gdzie tutaj jest ten dok? Czy my znajdziemy jakąś broń na zurki? Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Czy ja tam przeskoczę? Tak. I tutaj na górę. Powiedzcie mi, że tu nie będzie więcej zurków. Dobra. Jakaś, nie wiem, tajemnica, niespodzianka. Chyba nie. Pewnie milion znajdziek zapomnianych. A kim my jesteśmy, żeby tutaj kombinować? Na razie to my chcemy przeżyć. O to chodzi w naszym kocim życiu. Czy tutaj dok żyje? Nie. O nie. Czyli coś mamy znaleźć. To generator energii elektrycznej. Zdaje się, że brakuje tutaj jakiejś części. No dobra, no to szukamy kolejnej części.
No przeskakujemy. Tam pewnie będzie. No życie to tak. Chociaż tutaj mogą być kolejne zurki. To nie jest jakoś pokrzepiające. A tak to wygląda. O, tutaj mamy coś do zapamiętania? Nie? Dlaczego nie? Tutaj, dobra. Generator. Zeskakujemy. Dobra, tu na pewno jest dok. Jestem więcej niż pewien, że tutaj znajduje się właśnie dok, albo przynajmniej był. I czemu my nie możemy tutaj wejść? Pewnie dlatego, że właśnie powinniśmy dostarczyć tą energię. Czyli dok tu był. 8801. Dobra. To nam coś mówi. Idziemy na dół. Jest i dok. Chyba, co? Taki Einstein. Wow. Czekaj, czy ty nie jesteś Zurkiem? Coś ty za jeden. To przecież moja odznaka. Skąd ją masz? Czyżby mój syn cię przysłał? Och, Simus. Mój sprytny chłopak. Od wieku siedzę tu sam jak palec. Chciałem przetestować mój defluxor, ale sprawy nie poszły zgodnie z planem. Chciałbym wrócić do domu. Bardzo tęsknię za synem. Rozejrzyj się po domu, jeśli chcesz, ale nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Aha. Nasza ostatnia nadzieja okazała się być... No nie chcę tutaj mówić brzydko, ale... No. Niezbyt naszą ostatnią nadzieją. Dobra, co tutaj jest? Nic. O, i chyba brakuje nam tutaj tej części. Weźmy to. Co ty mi powiesz? Hej, ostrożnie, to flexor to nie jest zabawka. W pełni naładowany może zmienić zurki w konfetti. Ta dziecina wymaga do pracy zasilania rzędu 1,21 gigawata. A w całej okolicy jedyna rzecz z taką mocą to generator za domem. Problem w tym, że chyba poszedł w nim bezpiecznik, a z tymi wszystkimi zurkami jest bezpiecznie, abym wyszedł na zewnątrz i naprawił usterkę. Ja jestem zbyt powolny, ale tobie może się udać, jeśli zdołasz dotrzeć do generatora i wymienić w nim bezpiecznik. Chodź ze mną, pokażę ci, co trzeba zrobić. Dobrze. No już byliśmy przy tym generatorze. Tak? Tak. Chodź za mną, a ja cały czas przodem. No, powiedz mi.
No. Mów, mów. Proszę weź ten bezpiecznik, nówka sztuka. Dobra. Aktywacja generatora narobi hałasu, więc spodziewaj się zurków. Gdy naprawisz już generator, będę mógł naładować i uruchomić tyfluksor. Podążaj za kabrem i wymień bezpiecznik i wróć do mnie. No to ja już wiem, gdzie to było. Czy my nie możemy tędy skoczyć? Nie. No my wiemy, gdzie to było. My stamtąd szliśmy. No przecież oczywiście. Idziemy, tylko gorzej będzie przed tym wrócić, jeżeli to rzeczywiście tyle zurków ma narobić, to będzie ciężko. Okej. Działa. A czemu to tak mocno hałasuje? O. I my wracamy do niego. Proszę mi dać spokój! Nie! Czemu ja padłem? Spróbować ponownie. Chyba musimy w tym świetle być cały czas, wiecie? Wrócimy do niego i zobaczymy, co tutaj będzie. Proszę. No i co? Jak ja mam to się wrócić na górę? Tędy podejrzewam. Nie no. Proszę mi tutaj dać wejść. Mamy, dobra. Tą drogą, co teraz weszliśmy. No i co się udało? Jest! Normalnie zadowolony na 100%. Zdumiewająco, udało ci się uruchomić generator. Widzisz, jak potężny jest mój tyfluksor? Dzięki niemu zaraz się stąd wydostaniemy. Poczekaj chwilę. Chyba dam radę zmontować tyfluksor na twoim dronie. O, dziękuję ci. A jakby go uszkodził, byłoby smutno. Mamy to. Udało się, tyfluksor jest zamontowany na twoim wikuźnym dronie. Nie jest przeznaczony do korzystania z tak małego źródła zasilania. Jeśli będziesz zbyt często używał, może się zacząć szwankować. Pamiętaj, że jest niebezpieczny, a teraz wracaj do wioski. Synu mój, nadchodzę.
Więc, moi drodzy, krótszy odcinek, bo krótszy, ale dużo się działo. W weekend nagram na pewno dłuższe odcinki i postaram się więcej. Nawet na zapas, także mogę już nie być na bieżąco z waszymi komentarzami, bo do tej pory na chwilę obecną cały czas byłem na bieżąco. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Nie zapomnijcie o łapce w górę. Do zobaczenia, papa, hej!